Witam w Zespole Szkół Policealnych, Licealnych i Placówek Kursowych funkcjonujących od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku pod wspólną nazwą Business School. Nazywam się Hanna Polak, jestem dyrektorem zespołu. Od czternastu lat posiadam licencję Ministerstwa Finansów na usługowe prowadzenie ksiąg handlowych. Prowadziłam biuro rachunkowe i wiem, jakie kwalifikacje są szczególnie pożądane w zawodzie księgowego. Zapraszam Państwa do nauki w dwuletnim policealnym studium zawodowym w zawodzie technik rachunkowości. Jest to niewątpliwie zawód z przyszłością. Każda firma musi prowadzić księgi, rozliczać się z Urzędem Skarbowym z podatków dochodowych i V A T, a z ZUS ze składek ubezpieczeniowych. Pozostają jeszcze rozliczenia z innymi urzędami, między innymi z tytułu posiadania lub użytkowania nieruchomości, odprowadzenia odpadów, zanieczyszczenia środowiska czy sprzedaży samochodu lub innej ruchomości zakupionej bez faktury V A T, na przykład na Allegro. Obowiązków jest wiele. Aby sprostać wyzwaniom, dobry księgowy musi posiadać solidną wiedzę teoretyczną i umiejętności praktyczne. Każdy słuchacz uczestniczy w zajęciach podstaw rachunkowości, ekonomii, ekonomiki, zarządzania, rachunkowości finansowej, podatków, finansów i analizy finansowej. Dbamy o to, by wykłady urozmaicone były licznymi ćwiczeniami. Wiemy, że w pracy zawodowej liczy się wiedza praktyczna, stąd aż sto dwadzieścia godzin to ćwiczenia na komputerach z użyciem między innymi pakietu Insert, programów finansowo-księgowych Rewizor, R A X oraz Excela z zastosowaniem w pracy księgowego. W programach finansowo-księgowych prowadzone są księgi dla wybranych firm od utworzenia planu kont i bilansu otwarcia, poprzez księgowanie dokumentów, sporządzanie zestawień, aż po sporządzenie sprawozdań miesięcznych i rocznych. Absolwent studium będzie potrafił je tworzyć i interpretować ze zrozumieniem. Słuchacze, ci bardziej i mniej zdolni, mają prawo do darmowych konsultacji indywidualnych. Na potwierdzenie uzyskanych kwalifikacji otrzymują państwowe świadectwo ukończenia studium, a po zdaniu zewnętrznego egzaminu zawodowego również dyplom. Prowadzę bezpośredni nadzór nad tym kierunkiem. Chętnie podzielę się swą wiedzą i doświadczeniem w ramach zajęć z rachunkowości komputerowej. Zapraszam do zapisów na nowy rok szkolny. Podkreślam, że nie ma u nas ukrytych kosztów, a w okresach promocji może okazać się, że nauka jest całkiem bezpłatna.